Monika Gering, witam Państwa w programie Gość Tygodnia. Dziś moim Państwa gościem jest Jacek Saryusz-Wolski, kandydat do Parlamentu Europejskiego z listy Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, wczoraj minęło dziesięć lat od wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Co dziś powiedziałby Pan eurosceptykom, którzy dekadę temu mówili, że Unia Europejska to zło, a dziś sami wystawiają swoich kandydatów?
No, powiedziałbym, że się mylili, że to było bardzo dobrych dziesięć lat dla Polski, że dokonaliśmy skoku cywilizacyjnego, że dzięki członkostwu jesteśmy i bezpieczniejsi, i bogatsi, że Polska się bardzo zmieniła, że możemy cieszyć się tym, że jesteśmy w gronie krajów członkowskich Unii, które nawzajem sobie pomagają, to co nazywamy solidarnością, że po NATO to jest nasza druga policja bezpieczeństwa, która szczególnie nabiera na wadze teraz, kiedy się dzieją tak złe sprawy i, i, i konflikt na Ukrainie. Że w zasadzie w każdej miejscowości w Polsce widać ślady naszego członkostwa i, i pięknieje Polska i jest lepiej połączona drogami, autostradami. No i przede wszystkim, że obywatele czują się obywatelami nie tylko Polski, ale całej Europy, że młodzież może podróżować bez paszportu, przekraczać granice, nawet tego nie zauważając, <clears throat> że potem studiując może studiować w innych krajach, że możemy jeździć nie tylko jako turyści, ale również pracować. Przecież potężna ilość Polaków pracuje w innych krajach i ma takie same prawa jak miejscowi. Także same, same, same korzyści. Sądzę, że gdyby nie to, to Polska byłaby dużo mniej zasobnym krajem. I nawet jeżeli narzekamy, że nie jest aż tak dobrze, czy tak bogato, jakbyśmy chcieli, co dobrze świadczy o naszych ambicjach, to na pewno stan Polski po dziesięciu latach członkostwa jest dużo lepszy niż gdyby tego członkostwa nie było.
W wydawanym przez Pana periodyku Łódzkie w, centr- w sercu Europy można przeczytać: możemy być dumni z naszego dotychczasowego dorobku w Unii Europejskiej. Nic w sposób tak pozytywny nie zmieniło oblicza regionu łódzkiego jak ostatnie dziesięć lat naszej obecności w Unii Europejskiej. A ponieważ Zgierz leży niedaleko Łodzi, to ja zapytam Pana, jak ocenia Pan Zgierz pod względem wykorzystywania funduszy zewnętrznych?
Sądzę, że Zgierz skorzystał zarówno z takich projektów infrastrukturalnych jak kolej aglomeracyjna, tramwaj. Są miejsca w Zgierzu, które, gdzie widać ślady funduszy europejskich, ale oczywiście można by dużo lepiej i dużo więcej. Sądzę, sądzę, że w następnej perspektywie finansowej siedmioletniej Zgierz powinien mieć większe ambicje i, i, i po więcej środków mądrze sięgnąć. A to będzie dotyczyło nie tylko tego, co tak widoczne, to znaczy renowacji Dom Tkacza, ale czy, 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 czy placów, czy budynków, ale będzie dotyczyło takich rzeczy, które są szalenie ważne, ale, nie, ale mało widoczne. Nauka, technologia, badania, rozwój małych i średnich przedsiębiorstw, wynalazczość, innowacje, technologie, efektywność energetyczna, czyli to wszystko, co stanowi tkankę gospodarki i pozwoli się dalej rozwijać, kiedy już pewnego dnia, a taki dzień nadejdzie, już tych funduszy nie będzie.
Właśnie taką, taką problematykę poruszał Pan na kwietniowym spotkaniu, kiedy przyjechał Pan do Zgierza. Mówił Pan też, że trzeba tak wydawać pieniądze, by na siebie w kolejnych latach zarabiały. I tu chodziło o tą innowacyjność. Jak można zachęcić i Zgierzan, i w ogóle mieszkańców całego kraju, ale i regionu, żeby poszli na wybory? Polska jest frekwencyjnym ogonem Europy. W Belgii ponad dziewięćdziesiąt procent głosujących idzie do, którzy mają możliwość głosowania, idzie do urn, w Polsce dwadzieścia pięć procent. To mało.
To jest paradoks. To jest paradoks dlatego, bo w ostatnich badaniach osiemdziesiąt dziewięć procent Polaków mówi, że Unia to dobra rzecz i aprobuje nasze członkostwo, uważa, że dokonaliśmy dobrego wyboru, a jednocześnie około dwadzieścia procent zamierza pójść na wybory. Rzeczywiście jest to połowa średniej unijnej. To źle o nas świadczy. To świadczy o tym, że jesteśmy zadowoleni, ale nie chcemy być w Unii podmiotem. Nie chcemy uważać się za część Unii, tylko mówimy o Unii ona czy oni. A jeżeli będziemy tak nadal, to możemy, możemy niektóre nasze szanse stracić, bo potrzebne są aktywne postawy. No jeśli chodzi o, o ziemię łódzką, o, o region, województwo, to w pierwszej kadencji mieliśmy cztery mandaty, w drugiej trzy, a teraz przy bardzo niskiej frekwencji, nie chcę być złym prorokiem, możemy mieć tylko dwa, dlatego, bo tak jest skonstruowana ordynacja, że ilość europosłów na dane województwo zależy od frekwencji. Czyli te mandaty uciekają z województwa łódzkiego do innych regionów, gdzie więcej ludzi idzie na głosowanie. Więc jeżeli my, mieszkańcy ziemi łódzkiej, Zgierzanie, chcemy mieć wpływ na to, jak są sprawy europejskie, ale i polskie interesy w Unii Europejskiej reprezentowane, jakie są rozstrzygnięcia, a przecież Parlament Europejski decyduje i o prawie europejskim, to jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent prawa obowiązującego w Polsce. O funduszach unijnych, to są przeogromne fundusze, to jest razem ze środkami towarzyszącymi jedna piąta polskiego budżetu. Jeżeli chcemy również mieć wpływ na, poza legislacją i budżetem, na politykę zagraniczną, a ten wymiar polityki zagranicznej i bezpieczeństwa, zwłaszcza polityki wschodniej, jest coraz ważniejszy. Znowu wrócę do, do sytuacji na Ukrainie. No to wtedy musimy, musimy mieć ten głos i to głos silny. I dlaczego mielibyśmy jako mieszkańcy tej ziemi być gorzej reprezentowani niż, nie wiem, Pomorze, Śląsk czy Wielkopolska. Także ja bym zachęcał wszystkich, niezależnie od ich wyborów politycznych, żeby poszli na wybory, jeżeli aprobują, a w większości tak, nasze członkostwo w Unii Europejskiej, bo tylko w ten sposób mogą mieć wpływ. A w tej chwili, w tych wyborach po raz pierwszy Te głosy przełożą się na to, jak będzie się kształtował nie tylko Parlament Europejski, ale Komisja Europejska, swego rodzaju rząd. W tej chwili każda z dużych sił politycznych ma swojego kandydata na przewodniczącego Komisji Europejskiej, od którego bardzo wiele będzie zależało. No i jeśli niego zagłosujemy, no to potem nie narzekajmy, że sprawy nie biegną dokładnie w takim kierunku, w jakim byśmy chcieli.
Takie sceptyczne założenie to to, że może tam jeden mandat nam odejść, czyli zostaną tylko dwa dla województwa łódzkiego. A jak pan myśli, jak, na kogo zagłosują mieszkańcy województwa łódzkiego? Jak będzie się kształtować?
Ja mam nadzieję, że zagłosują na ludzi, których uznają za kompetentnych i, i, i dobrych reprezentantów. Natomiast <laughs> nie będę prowadził propagandy czy agitacji wyborczej.
Politolodzy obstawiają, że pan jest pewniakiem.
Ja, ja bym, ja bym radził zastanowić się, czy ten ktoś, prawda, jest duży wybór, czy ten ktoś będzie mnie i moje interesy i polskie interesy dobrze reprezentował. Mi się wydaje, że kluczowym e, słowem tutaj i hasłem jest, są kompetencje.
Gdy czytamy pana ulotkę, są na niej napisane postulaty. Pierwszy z nich to bezpieczeństwo energetyczne Europy. Jak wykorzystać potencjał Unii Europejskiej, aby źródła energii kupić po przystępnych cenach i nie będąc przy tym ofiarami szantażu ze strony dostawców.
Ja chciałbym powiedzieć, że, że wbrew pozorom te wielkie rozstrzygnięcia na szczeblu europejskim, tak pozornie odległe, jak dostawy gazu, jak wspólny rynek gazu, jak warunki kontraktów właśnie z Rosją. One są kształtowane chociażby przez rozporządzenie, nad którym ja pracowałem, rozporządzenie gazowe tak zwane, S O S, które wzmocniło polską pozycję wobec Gazpromu. I sądzę, że dzięki temu rozporządzeniu, nad którym tam gdzieś daleko pracowaliśmy, dzisiaj rachunek za gaz i za elektryczność pośrednio w gospodarstwie domowym w Zgierzu jest niższy. Nadal jest za wysoki i nadal chcemy jeszcze, żeby był niższy. Ale to, że tworzymy wspólną politykę energetyczną, bezpieczeństwa energetycznego, że Unia mówi jednym głosem, że domaga się respektowania interesów przez Rosję w tym przypadku, że mamy mimo wszystko lepsze warunki kontraktów z Gazpromem, że możemy liczyć na to, że będziemy mieli gaz z innych źródeł, z dofinansowanej przez Unię Europejską portu gazowego, z gazu skroplonego w Świnoujściu, że możemy czerpać również z kierunku zachodniego, że sądzę, w tej chwili mogę to już powiedzieć, że Unia nie przeszkodzi nam w eksploatacji, w eksploatacji gazu łupkowego, a na pewno pomoże, jeśli chodzi o czyste technologie węglowe. Problem też naszego, naszego regionu, Bełchatowa.
To się przełoży na, na rachunek za, za gaz i za elektryczność gospodyni czy gospodarstwa domowego w Zgierzu. Także ta wielka polityka ma związek i o to właśnie zabiegamy. Bezpieczeństwo energetyczne to jest jedna z moich specjalności w tej materii.
A druga to na przykład Ukraina.
A, dru- a druga to jest polityka wschodnia, bo od tego zależy nasze bezpieczeństwo, ale również gospodarcze korzyści z handlu w ogóle ze Wschodem.
Tak.
No w tej chwili przeżywamy kryzys, znaczy tam jest kryzys na granicy wojny, natomiast tylko razem jako Unia Europejska jesteśmy wstrzymać, jesteśmy w stanie wstrzymać te zapędy imperialne i, i, i groźne wojenne Rosji.
Mówi się, że Unia Europejska wprowadza sankcje. W Rosji też zaczynają przyznawać, że skutki sankcji będą bolesne dla ich gospodarki, ale sytuacja na Ukrainie nie poprawia się i jest cały czas trudna.
Jest cały czas trudna, natomiast odpowiedzmy sobie na pytanie, jaka byłaby, gdyby nie oferta Unii Europejskiej stowarzyszenia, czyli to, co kiedyś negocjowałem dla Polski dwadzieścia lat temu przeszło, i gdyby nie pomoc. W tej chwili Unia Europejska razem z Międzynarodowym Funduszem Walutowym oferuje Unii w sumie około trzydziestu miliardów dolarów. To są gigantyczne kwoty po to, żeby podtrzymać gospodarkę. A na stojąca na nogach gospodarka ukraińska to są ogromne korzyści gospodarcze również dla Polski, bo mamy z kim handlować i będziemy korzystali z tego. Natomiast upadająca gospodarka ukraińska, nie mówiąc już o upadającym państwie ukraińskim, to jest po pierwsze niebezpieczeństwo, po drugie stracone szanse gospodarcze. Także Unia Europejska jako całość działa na korzyść nas i to się kiedyś tam odbije właśnie na naszych rachunkach domowych za, za energię, czy na naszych pensjach, emeryturach czy rentach. Takie są związki, chociaż gołym okiem trudno dostrzegalne, ale to o to chodzi.
Panie pośle, czy sytuacja na Ukrainie zmierza do jakiegoś unormowania się? Czy my, Polacy też, ale i cała Unia, możemy powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni?
My jesteśmy bezpieczni, ponieważ mamy te dwie polisy ubezpieczeniowe. NATO, artykuł piąty, ta zasada jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Mamy w tej chwili zwiększoną obecność wojskową NATO w regionie. Mamy szesnaście myśliwców amerykańskich w Łasku. Mamy cztery francuskie w Malborku. Mamy samoloty rozpoznawcze i zwiadowcze nad niebem polskim, które nas chronią. Także gdyby coś, to, to nie jesteśmy sami, tak jak byliśmy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa. Natomiast za naszymi rubieżami, za naszą granicą na Ukrainie jest niebezpiecznie. Wydarzenia chociażby dzisiaj, walki w Słowiańsku i ta ewentualna, prawdopodobna interwencja wojskowa Rosji sprawia, że za naszymi granicami jest niebezpiecznie. Także tym bardziej musimy cenić i umacniać nasze członkostwo w Unii Europejskiej, również w NATO, i liczyć na to, że w większym gronie, jakim jest Wspólnota Europejska, będziemy nadal mogli być bardziej bezpieczni i cieszyć się większym dobrobytem.
Natomiast nie możemy wierzyć w to, co do niedawna wydawało się jeszcze wielu za oczy-, oczywiste, że pokój jest dany raz na zawsze. Nie. Okazuje się, że nie, że trzeba o to dbać. A najlepiej o to dbać, mając silne, niepodważalne sojusze. I takim sojuszem jest NATO i Unia Europejska. Zresztą ja się zajmuję w Parlamencie Europejskim również, również NATO, poza energią i polityką wschodnią i budżetem.
Bardzo dziękuję Panu za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zachęcamy do wzięcia udziału w wyborach do Europarlamentu dwudziestego piątego maja. Dziękuję, do zobaczenia.